Wznoszę swe oczy ku górom,
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niezwykły czas dla naszej parafii, czas wyjątkowy i świąteczny. Mikrofony się psują i pewne rzeczy też szwankują, bo jest to czas, kiedy Pan Bóg szczególnie działa, ale także diabeł. Ale będziemy się modlić, bo wyjątkowa to chwila, kiedy możemy przywitać i gościć symbole Światowych Dni Młodzieży. A ja w tej chwili chciałem przywitać tych, którzy przyszli te symbole przywitać. Jest nas niewielu, ale tak to bywa, że ludzie coraz bardziej jakoś nie lubią i pożegnań, i powitań, więc może w trakcie będzie na pewno więcej i w to wszystko wierzę. Bardzo proszę, aby nasi przedstawiciele teraz wnieśli symbole do świątyni.
Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż ostać by się mógł, lecz On przebacza przeto i my czyńmy jak nasz Bóg.
Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Pan Syna krwią zmazał wszelki dług.
Syn z grobu żywy wstał. Panem jest Jezus, mówi w nas duch. Niech to widzi świat. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia
I poszli na stadion przy gimnazjum. Wszyscy razem, ze śpiewem na ustach, z radością i zaprosili wszystkich, których tam spotkamy, żeby wrócili z nami tutaj do kościoła na mszę na 18.
Ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg.